Druga połowa sierpnia przywita nas w wielu miejscach słońcem, ciepłem, pogodną aurą, ale miejscami także deszczem. Jutro przede wszystkim na Podkarpaciu i w Małopolsce zdecydowanie więcej chmur, a na wybrzeżu opady deszczu będą pojawiały się w drugiej części dnia, także osoby, które jeszcze przebywają na urlopie, powinny z pogodnego poranka nad polskim morzem korzystać. Dzień dobry, Ksenia Chlebicka. Czas na szczegóły prognozy pogody. Na ogół i w nocy, i jutro pogodne, a to wszystko za sprawą wyżu z nad Rosji, z nad Ukrainy, który będzie poprawiał w Polsce pogodę, a dodatkowo nad większą część kraju napływać będzie chłodniejsze, ale suche powietrze polarnomorskie. Na południu chmury frontowe związane z niżem z nad Ukrainy. Front będzie ciągnął się aż po Półwysep Apeniński, co oznacza, że na Węgrzech, w Austrii, ale także w Chorwacji czy we Włoszech jutro intensywne opady deszczu, a miejscami także burze. Nad południową Polskę napłynie zdecydowanie bardziej wilgotne powietrze polarnomorskie. Noc najcieplejsza na Podkarpaciu, ale to właśnie tu spodziewamy się intensywnego deszczu. Uważajmy. Opady również na Lubelszczyźnie, na Podkarpaciu, ale w Rzeszowie na termometrach 16 stopni. Chwilami w nocy więcej chmur także na zachodnim Pomorzu, ale w Kołobrzegu temperatura do 15. Większe rozpogodzenia na zachodzie, w centrum i na północnym wschodzie kraju, ale w Suwałkach czy w Białymstoku w najzimniejszym momencie nocy na termometrach zaledwie 8 stopni. Na drogach teoretycznie dobre warunki do podróżowania, ale oczywiście w strefie opadów nawierzchnia będzie śliska. Tak jak wspominałam, warto łapać promienie słońca na wybrzeżu w pierwszej części dnia, bo poranek bardzo pogodny i słoneczny. Następnie niż z nad Skandynawii będzie podsyłał nad wybrzeże chmury, z których może skąpo pokropić. O poranku całkowite zachmurzenie na Podkarpaciu, ale później postępujące rozpogodzenia. Chłodno w Kołobrzegu w najcieplejszym momencie dnia zaledwie 17 stopni, a temperatura odczuwalna będzie niższa, bo to właśnie w pasie wybrzeża. Jutro wiatr chwilami może osiągać prędkość do, uwaga, 70 km na godzinę. Na Kujawach w Wielkopolsce pogodniej i cieplej z temperaturą do 21 stopni. Słońca nie zabraknie przez cały dzień na Podlasiu, na Mazowszu czy na ziemi łódzkiej. Tu spodziewamy się temperatury od 22 do 24 stopni. Pogodnie także na Suwalszczyźnie. Pierwsza część dnia pochmurna w Małopolsce, na Podkarpaciu, później z przejaśnieniami, ale poranek może być deszczowy. W Krakowie temperatura do 23 stopni, przez cały dzień bardzo pogodnie na Dolnym Śląsku i tu do 22. Na drogach ponownie uważajmy na śliską nawierzchnię, ale miejscami także na silne słońce. Poza strefą opadów pogoda będzie nam sprzyjać, będziemy czuć się dobrze. Sobota, pierwszy dzień weekendu, chłodna, deszczowa, a na Nizinie Szczecińskiej możliwe, że pojawią się niebezpieczne burze. Temperatura do zaledwie 19 stopni. Drugi dzień weekendu już cieplejszy, z większą liczbą słońca, słonecznych godzin w centrum i na Dolnym Śląsku. Poniedziałek chłodny na Suwalszczyźnie, zaledwie 16 stopni, ale na Podkarpaciu na termometrach nawet 23. Od wtorku poprawa pogody, więcej słońca, wyższa